Internet. Dziś korzystamy z niego codziennie, do pracy, nauki, rozrywki. Ale czy wiesz, jak to wszystko się zaczęło? Cofnijmy się do lat 60. XX wieku. Wtedy w USA powstał projekt ARPANET, wojskowa sieć komputerowa, która miała zapewnić komunikację nawet w razie ataku. Kilka lat później naukowcy stworzyli protokoły TCP/IP, czyli zasady przesyłania danych. A w 1991 roku Tim Berners-Lee dał światu World Wide Web, system stron WWW. Od tego momentu internet zaczął zdobywać świat. Jak działa internet dzisiaj? Wyobraź sobie, że każda informacja, zdjęcie, film, wiadomość dzieli się na małe paczki, czyli pakiety danych. Każdy komputer ma swój adres IP, jak numer domu. Gdy wpisujesz nazwę strony, system DNS tłumaczy ją na adres IP, żeby pakiety wiedziały, dokąd mają trafić. Serwery przechowują treści, a protokoły, takie jak HTTP, ustalają zasady komunikacji. Internet zmienił nasze życie. W społeczeństwie dał nam media społecznościowe i natychmiastową komunikację, ale też wyzwania jak fake newsy. W gospodarce otworzył drogę do e-commerce, pracy zdalnej i globalnego rynku. W edukacji umożliwił kursy online i dostęp do wiedzy dla każdego. A przyszłość? Wyobraź sobie internet zmysłów, przesyłanie dotyku czy zapachu. Metaverse, czyli wirtualne światy, w których będziemy pracować i spotykać się. Sztuczna inteligencja i komputery kwantowe, które uczynią sieć jeszcze szybszą i mądrzejszą. I nowe technologie bezpieczeństwa, jak blockchain, które będą chronić nasze dane. Internet przeszedł drogę od wojskowego eksperymentu do globalnej sieci, która łączy miliardy ludzi. A jego przyszłość? To dopiero początek.